Kierowanie samochodem podczas zimy jest zdecydowanie trudniejsze niż latem. Wpływ na to mają zmieniające się warunki atmosferyczne, z którymi musimy sobie radzić. Mokra czy oblodzona nawierzchnia stanowi pułapkę nawet dla najlepszych kierowców. Umiejętność zapanowania nad samochodem w takich warunkach może uratować życie tobie i twoich pasażerów. Szanowni Państwo, zima to pora roku, która skutecznie utrudnia życie kierowców. Myślę, że taką wiedzę fachową warto jeszcze raz sobie przypomnieć, tym bardziej, że taka zima jak teraz dawno nie gościła w Polsce. A będziemy o tym rozmawiać nie z byle kim, ponieważ z panem Wiesławem Nyczem, który, jak się dowiedziałem, już od ponad pięćdziesięciu lat ma do czynienia z kierowaniem samochodem i oprócz tego prowadzi szkołę nauki jazdy w Sędziszowie Małopolskim. Panie Wiesławie, no właśnie, o czym bezwzględnie powinniśmy pamiętać, decydując się na podróż po zimowych drogach?
Dzień dobry Państwu. O czym musimy pamiętać? Musimy pamiętać przede wszystkim o dobrze dobranych oponach do jazdy w okresie zimowym, bo jest wiele rodzajów opon zimowych, z których my możemy skorzystać. Zależy to od potrzeb użytkownika i gdzie ten użytkownik będzie jeździł, ile będzie jeździł, po prostu takie opony on dla, dla siebie kupuje. I, i na tych oponach po prostu trzeba w okresie zimowym jeździć. Jeżeli na przykład ktoś korzystał z opon już w poprzednim okresie zimowym, to takie opony należy przed okresem je sprawdzić tak samo. Trzeba sprawdzić ciśnienie w ogumieniu, trzeba je wyważyć, bo każda eksploatacja przez ileś tam miesięcy w zimie, te opony są już inaczej wyważone, inaczej ciężar właściwy każdego koła jest i te, one, te opony wymagają yy, po prostu wyważania.
Mhm.
I później zakładamy, jeżeli już wyważymy, zakładamy na samochód.
A zakładanie zimowych opon w Polsce jest obowiązkowe?
Nie jest jeszcze obowiązkowe, także w tej chwili może kto nie chce, nie musi.
Do własnego bezpieczeństwa po prostu.
Dla, dla, po, dla własnego bezpieczeństwa możemy tych opon używać i to na pewno się opłaca, bo jest człowiek pewniejszy w czasie jazdy, sprawniejsze to auto jest, jest możliwość wyhamowania i tak dalej.
Mhm. Często zdarza się, że właśnie jadąc po ośnieżonej drodze może, możemy stracić panowanie nad samochodem. Co w takiej sytuacji? Jak powinniśmy się zachować?
Z poślizgu nie ma możliwości wyprowadzenia samochodu. Nie istnieje możliwość wyprowadzenia na szerokości trzech metrów pasa ruchu.
Mhm.
Nie ma możliwości. Jeżeli by wypro- samochód chcielibyśmy wyprowadzić, to taka opona przystosowana do wyprowadzenia pojazdu na normalnym pasie ruchu musiałaby mieć nabite sto procent kolców w oponie. sto procent kolców musiało być w oponie. W ten czas jest możliwość wyprowadzenia pojazdu. A tak nie ma praktycznie wyprowadzenia pojazdu z poślizgu, jedynie na lotnisku.
No, czyli ogólnie rzecz ujmując,
Po prostu trzeba się dostosować do, do warunków jazdy, trzeba ostrożnie jechać i, i nie doprowadzić do poślizgu tego pojazdu.
nie doprowadzić do samego poślizgu po prostu.
Nigdy nie jest ta droga, choć wydaje nam się, że jest podłoże czarne, ale ta droga nigdy nie jest po prostu wy, wysuszona, bo jest mróz, jest od, powierzchnia jest wymrożona od spodu i ten mróz dalej przyma, jakby przymarza.
Mm.
Ta nawierzchnia, nawierzchnia wody, ona po prostu też tężeje nami i robi się ta lekka, taki lekki lód, aby się robił.
Mhm. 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 Co w przypadku nagłego hamowania? Bo wiadomo, że takie sytuacje też mogą się pojawić na oblodzonej, ośnieżonej drodze.
Jeżeli będziemy zachowywać się odpowiednią odległość, od, tak jak powiedziałem wcześniej, od pojazdu poprzedzającego nas, to na pewno do tego nie doprowadzimy. Tak samo jeżeli przyspieszamy z biegów niższych na biegi wyższe, to też na śliskiej, oblodzonej jezdni czy zaśnieżonej nie przyspieszajmy zbyt raptownie, tylko delikatnie puszczajmy sprzęgło, żeby nam się koła po prostu nie obróciły.
Mhm. Mhm. Jak ruszać właśnie, ruszać na, na ośnieżonej drodze?
I, i, jak, jak ruszać na ośnieżonej drodze? No, wtedy, to jeżeli jest droga ośnieżona, to jeżeli widzimy, że nie możemy ruszyć z pierwszego biegu przed, przed tym skrzyżowaniem, to włączamy sobie drugi bieg i na drugim biegu y, dali, dodajemy, delikatnie dodajemy gazu, dodaje i powolutku po, po, popuszczamy sprzęgło.
Mhm.
I w ten czas mamy większą możliwość y, ruszenia jak na tym pierwszym biegu.
Mhm.
Bo obroty są po prostu jakby wolniejsze i, i te koła nam się nie obrócą na tym wysokim biegu.
Mhm.
I, i raczej, czy na przykład wjedziemy w zaspę tak samo. Nie dodajemy y, dużych obrotów silnikowi, tylko na wolnych, jeżeli widzimy, że na pierwszym biegu nie wyjedziemy, dajemy na drugi bieg i powolutku dodajemy gazu i ruszamy na, na drugim biegu.
Mhm. Mhm.
No.
A jak wygląda sytuacja z przygotowaniem samochodu do, do jazdy w zimie? Znaczy mam tutaj akurat na myśli yy, może nie opony, tylko yy, nawet yy, przygotowanie szyb, przygotowanie szyb, yy, zmiecienie śniegu.
Go, y, trzeba by... No. Ta, tak, tak. I jest taka sytuacja, że trzeba pamiętać, żebyśmy sprawdzili tak samo wycieraczki, które wycierają szyby, żeby one były dobre.
Mhm.
No i przede wszystkim trzeba sprawdzić tak samo, ja bym <laughs> polecał też przed zimą sprawdzić układ hamulcowy, bo niestety ten układ hamulcowy czy układ kierowniczy może być już wypracowany.
Mhm.
Klocki, nie, wszystkie koła nie hamują jednakowo. Jedno koło może brać mniej, drugie koło wie, szybciej może hamować, bo ta grubość klocków jest, zużywa się i różnie może być wypracowane.
Mhm.
I trzeba, zalecałbym sprawdzenie układu hamulcowego i kierowniczego przed okresem zimowym, czy nie ma tam luzów i co się nie dzieje.
Mhm. U was w szkole kładziecie nacisk na tego typu edukację?
I no, no tam w czasie jazdy się ludziom, jak się szkoli, to takie warunki jak teraz są, no to się ludziom mówi i tłumaczy się, jak trzeba jeździć, jak dostosowywać się do tych warunków i, i, i jak, co trzeba ro- robić.
Mhm. Mhm.
Motorami, motorami mm, też można w zimie się poruszać?
Je, Mo- można, przepisy tego prawa o ruchu drogowym nie zabraniają, ale, ale, ale to pra- praktycznie tego się nie stosuje.
Tylko jest to dosyć praktyczne.
I dużo kierowców nie wie, jeździ, ma na przykład szyby zaszronione w samochodzie, nie?
Mhm.
Dlaczego? A dlaczego? Dlatego, że kierowcy nie wiedzą, że w samochodzie każdym jest tak zwany filtr kabinowy. I oni nie stosują wymiany tego filtra.
Mhm.
Bo wiem z praktyki, nie jeden kierowca się pytał, czy coś takiego jest. I po prostu jeżeli ten filtr jest zabrudzony śmieciami, bo może być tak, że i liściami jest zabrudzony i nie ma przewietrzania tej kabiny i widzimy, są szyby zaszronione w pojeździe.
Mhm. Mhm.
I trzeba ten filtr, ja bym z-, polecił, żeby kierowca każdy o tym wiedział, pamiętał i przynajmniej raz w roku ten filtr sobie wymienił. A to będzie wpływało tak samo na jego bezpieczeństwo i widoczność w tym samochodzie.
Mhm. Mhm.
Bo widzimy, tak jak pan wspomniał, że widzimy wielu kierowców, którzy wyjeżdżają spod domu, nie widzi nic. Szybka troszkę jest przetarta i tak się jedzie.
Tak.
Tak się jedzie.
A to już akurat jest y, prawnie zakazane.
No, to, to zapewne zakazane, bo za to grozi mandat karny, także pojazd musi być, od świata muszą być widoczne, tablice rejestracyjne muszą być widoczne, także pojazd musi być przystosowany jakby do tej jazdy, a nie tak jak to niektórzy kierowcy to, to robią.
Mhm. A jak radzić sobie y, z sytuacją zamarzniętych drzwi, bo często po nocy e, przychodząc do samochodu, jadąc do pracy, no drzwi są nie do otwarcia, ponieważ zamarzają nam uszczelki.
No to przede wszystkim jak tak, takie coś nas spotka, to jeżeli ostatnio, ostatni raz my myli samochód, po takim umyciu, a widzimy, że jest, są przymrozki, to należałoby y, te uszczelki dokładnie wyczyścić, wyczyścić i, i po prostu jest specjalny taki do, jakby smar do uszczelek y, i wysmarować te uszczelki, tak że będziemy mieć pewność, że te uszczelki nam nie zamarzną.
Mhm.
A jeżeli nie wytrzemy, to tylko w ten, spo-, w ten sposób po prostu tym jak możemy zabezpieczyć te, żeby nie zamarzały.
To są jakieś specjalne preparaty?
Są specjalne preparaty, które można kupić w sklepach i stosujemy je właśnie do, do, do uszczelek.
Warto też chyba zamki zapuścić, prawda?
No oczywiście, że zam-, <laughs> jeżeli kierowca liczy na to, że musi, będzie całą zimę jeździł, to trzeba o tym pomyśleć nie w zimie, bo to w zimie to już za późno już jest, tylko trzeba przed okresem zimowym wszystkie zamki zapuścić, bo wiadomo, że y, przez okres letni one śnidzieją i, i w środku jest tam jakby zaśniedziałe i później przyjdzie troszkę mrozu, wody i zamrozi go i, i nie ma, nie, nie, nie ma możliwości otworzenia drzwi.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że o tych zasadach, o których mówiliśmy, warto pamiętać, wybierając się w drogę. Ale ja myślę, że taką jedną najważniejszą zasadą, która z pewnością wpłynie na poprawę naszego bezpieczeństwa, jest zdjęcie, rozsądek i, i niejednokrotnie zdjęcie nogi z gazu, prawda?
Rozsądek, rozsądek. <laughs> Tak jest, rozsądek.
To jest najlepsza zasada, która z pewnością w dużym stopniu poprawi nasze bezpieczeństwo.
Ja bym powiedział tak, niczym włączysz zapłon, włącz myślenie.
Dokładnie, dokładnie.
To, bo to jest podstawa, a jeżeli tego myślenia nie będzie w czasie jazdy, to nic z tego nie będzie, a to jest podstawa. Bo no tak jest, no niestety. Bo trudno jest, jeżeli my tego uczymy na kursach i uczymy tych ludzi kulturalnej jazdy, nie, nie przechodzi to jednak na tego człowieka i później w efekcie, jak on już ma te uprawnienia, jeździ, to już po prostu nie stosuje się do tego i tyle. No jest. Każdy jeździ tak, jak uważa i tyle.
Bardzo serdecznie dziękuję panu za mm, przypomnienie tych kilku ważnych zasad mm, poruszania się samochodem w zimie. Ja przypominam, że naszym gościem i fachowcem zarówno w tej dziedzinie był pan Wiesław Nycz, e, kierowca z pięćdziesięciu, ponad pięćdziesięcioletnim doświadczeniem, właściciel szkoły nauki jazdy w Sędziszowie. Dziękuję serdecznie. I pamiętajcie Państwo, najważniejsza zasada na koniec: zdjąć nogę z gazu w zimie.
Ja, ja z gazu i, i włączyć myślenie. Życzę wszystkim użytkownikom samochodów szczęśliwego powrotu do domu w nowym roku.
Dokładnie.